Słuchajcie, to jest okrzyk radości moich braci i sióstr w moim plemieniu, tutaj w Ugandzie, w plemieniu Baganda, którzy w momencie, kiedy przeżywają coś niesamowitego, coś bardzo radosnego, coś przytłaczającego, właśnie w ten sposób reagują. A dzisiaj mamy powód do tego i chcę z wami się podzielić do świętowania. Mamy powód do radości. Z tego faktu, że udało nam się zrealizować pierwszy cel naszej zbiórki. Mianowicie mamy już wystarczająco funduszy na to, żeby już rozglądać się za pierwszym autem i żeby go zakupić, żeby pokazać też, że możemy w tej sztafecie dobra uczestniczyć. I z jednej strony dziękuję, a z drugiej strony chcę Was zaprosić do dalszej podróży, do tego, żebyśmy mogli rzeczywiście spełniać nasze marzenia, abyśmy mogli też świętować troszkę w przyszłości, świętować ten zakup tego drugiego samochodu. Dziękuję Wam za wsparcie, dziękuję za to, że jesteście, dziękuję za wszelkie polubienia, dziękuję za komentarze tutaj, dziękuję za subskrypcję, dziękuję przede wszystkim za Wasze hojne, hojne serca. I z tego miejsca, a to jest I Love Ugandan Martyrs. Pokój, dobro, świętujcie i do następnych odsłon.